Właśnie zakończył się sezon Futsal Pro League. Za nami ostatnie spotkanie. Flagman lepszy od Seev Telekomunikacji dla Biznesu 3-2. Ze mną jest bramkarz Seev Piotr Turski. Piotrek, no spotkanie myślę godne podsumowania całego sezonu. Bardzo dobrze się to oglądało.
Dziękuję. Powiedziałeś, że lepsi. Ja bym powiedział, że wygrali, ale czy lepsi, to niech zadecydują kibice, którzy oglądali spotkanie. Oczywiście gratulujemy. Punktowo zdobyli ich najwięcej. Gratulujemy oczywiście jak najbardziej.
Wy kończycie sezon, jeśli dobrze spojrzałem, na szóstym miejscu. Raczej nie w taki sezon celowaliście. Co się stało po drodze, że tak to wszystko się zakończyło?
Na pewno poziom się wyrównał, więc jak ktoś ogląda tabelę, można było zobaczyć, że jest tam dosyć ciasno. Do ostatniej chwili praktycznie cztery zespoły walczyły o ten tytuł. Rzeczywiście nie celowaliśmy to miejsce, natomiast problemy kadrowe, rzeczywiście problemy kadrowe, dużo zawodników, którzy są trenerami, którzy mają swoje jakieś prywatne życie, no nie dojechało po prostu na wiele, wiele spotkań i nie chcę się usprawiedliwiać oczywiście, bo kadra jest dobra, kadra jest znana, natomiast no, poziom się też wyrównuje, dojeżdżają nowi zawodnicy, bardzo się cieszę i to chyba też jest ciekawe dla organizatorów, dla ligi, że rzeczywiście każdy może z każdym wygrać, więc myślę, że idzie to w bardzo fajnym kierunku, bardzo dobrym kierunku.
Jak najbardziej poziom w tym sezonie był naprawdę bardzo wysoki. Ja jeszcze chciałem spytać, bo przez to, jak ułożyły się te wcześniejsze dzisiejsze spotkania, to wy tak naprawdę nie graliście dla siebie, a dla dwóch innych drużyn, bo w przypadku remisu dawaliście Pachoni mistrzostwo, w przypadku zwycięstwa nawet Orip Wrocław zdobyłby brązowy medal. No, ostatecznie tak nie wyszło. A czy czuliście gdzieś z tyłu głowy taką chęć pomocy innym drużynom i zatrzymania waszych dzisiejszych przeciwników?
Będę szczery, powiem w ten sposób, że jakoś nie patrzyliśmy na to. Po prostu gramy w każdym spotkaniu dla przyjemności, dla wygranej, dla spędzenia dobrze czasu. Więc gdzieś tam nie patrzymy na to, czy to ewentualnie komuś może zaszkodzić, komuś może pomóc. Nie, po prostu gramy w każdym meczu o 3 punkty, nie wchodzimy w żadne układy, w żadne małe tabele. Po prostu gramy dla siebie.
Natomiast na pewno wiem, że dzisiejszy wynik pomógłby niektórym drużynom. Było bardzo kilka kontrowersyjnych sytuacji, widzieli to licznie zgromadzeni kibice na trybunach. Nie mam pretensji, wszyscy jesteśmy ludźmi, sędziowie też są ludźmi, popełniają błędy. Mówię, liga robi się ciekawsza, my jakoś to przeżyjemy, a dużo ludzi z tego będzie miało na pewno korzyści.
Jasne, dziękuję ślicznie. Do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Dzięki serdecznie.